Cześć, dzisiaj nowe miejscówki przy Venore. No może nie Venore, to bardziej Kazo. No tak, to Kazo, co ja mówię, Venore, Kazo, o. Lost Basher. No to to już konkrety to. Mówiliście, że na słabe potworki nubskie chodzę. To teraz coś lepszego. Konkretniejsza miejscóweczka. Tutaj mogę rozwinąć żagle. Pokazać, jak się expi. Losowo. O, momencik padł. O, ile towaru zgubił. Wow. Lost Husher. Ale że on znika, to jest najgorsze. Uuu, ale dobra, pojechany został, no maksa. Idziemy dalej. O, Lost Husher. Ale to jest najdziwniejsze, że to właśnie na faku i takie mocne potworki dali, no. Lost Trover. No, ogólnie bardzo ciekawa miejscóweczka. Na wyższe postacie nawet. O, Nino Dżuardy. Chwila odstresowania i znowu lecimy. Na co tu czekać? Uuu, ale trzaska hity. Ale kurde. Nie ma szans ze mną i tak, to jest moc asasinów. O, wszyscy padają na momencie. Dobra, trzeba zobaczyć, co tam jest wyżej. Ale trochę się cykam. O, basher jeszcze. I hasher. O nie, dwa naraz. Trzy. Trzeba uciekać. Dobra. Może jakoś ogarnę, dam radę. Dało się. Nie było dzika. Dobra. O, mi się podoba. No co tu wyżej? O, ale ich tutaj dużo jest. Jeszcze upijają, to najgorzej jest właśnie uciekać od nich. Dwarven ringa trzeba mieć, ale ja jak zawsze nie mam. Dobra, co tu dalej? O, znowu gania. No i ogólnie dziękuję za Tibia Coiny. Premium account już zakupiony. Nowe tereny zwiedzane. Skille wbijane. Offline training. Dzięki czemu będzie możliwość pokazania lepszych miejscówek swoim super harem. Mam jeszcze inne hary na tym akancie, tylko głównie tym gram.
Bo tam Knightem nudno. Może na paku ciekawie się będzie grało. Ciekawe. No i mam jeszcze chyba druida, druidkę. Ale druidka nie wiem. Nie umiem trochę grać druidkami. No dobra. Jak widzicie, dedzika nie było. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do następnego odcinka. Cześć!